Witajcie serdecznie. U mnie, co pewnie jeszcze trochę słychać dalej, faza zdrowienia trwa i dlatego też pojawiam się tu na chwilkę, ale znowu z taką ciekawą przypowieścią, z bardzo ważnym w mojej opinii przesłaniem, która gdzieś już kiedyś na łamach tego kanału, wiem, wiem, że była opowiadana, ale ponieważ ja ją bardzo lubię, to, to postanowiłem, że byłoby dobrze, żeby miała też tutaj swoje miejsce. O czym jest ta opowieść? Ta opowieść jest o dwóch mnichach takich azjatyckich, którzy gdzieś tam podróżowali sobie pieszo po kraju. Jeden był starszy, taki już doświadczony życiem, drugi jeszcze młody, taki zdobywający to doświadczenie. No i sobie tak spokojnie wędrowali, aż pewnego dnia doszli do e, takiej wielkiej kałuży, tak, która była e, na takiej nieutwardzonej drodze i ta kałuża uniemożliwiała dalszą podróż, uniemożliwiała dalszą podróż suchą stopą. Nie dało się tej kałuży ominąć, nie dało się przejść tak, żeby, żeby nie zamoczyć sobie stóp. Mnisi się na chwilę zatrzymali i wraz z nimi zatrzymała się tam pewna kobieta w długiej, pięknej, strojnej sukni. Ewidentnie była zmartwiona, że tą suknię sobie zaraz pobrudzi, tak, że, że ją sobie pomoczy. No i starszy mnich nie zastanawiał się zbyt długo, złapał tą kobietę na ręce i przeniósł po prostu na drugą stronę kałuży. Po drugiej stronie kałuży podziękowali sobie, kobieta poszła w swoją stronę, mnisi poszli w swoją. <clears throat> No i tak sobie szli dalej w milczeniu, ale ten młodszy mnich cały czas miał głowę zajętą takim pytaniem, czemu on tą kobietę przeniósł. Przecież my generalnie mnisi no raczej tutaj unikamy też, nie, nie, nie unikamy kontaktu z kobietami, tak, że no nie robimy takich rzeczy generalnie, tak. No i tak szedł cztery godziny. I cztery godziny tak gdzieś tam ten temat w tym umyśle sobie tam przerabiał, aż po czterech godzinach nie wytrzymał i przemówił. I powiedział do tego starszego: dlaczego przeniosłeś tą kobietę? Przecież my takich rzeczy nie robimy. A ten starszy się uśmiechnął i powiedział: to ja ją przeniosłem cztery godziny temu, a ty ją dalej niesiesz?
I tu postawię kropkę. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia. Hej!